No a teraz pokażę Wam, jak nocowaliśmy. Jest tu trochę bałaganu, bo właśnie szykujemy się do dalszej drogi. Co prawda jeszcze długo, długo nie wyjedziemy, dlatego że codziennie musimy się rozpakowywać i pakować na nowo. Tak wyglądała przyczepka, wygląda przyczepka, w której nocowaliśmy. Ciemno troszkę, bo światło wyłączyłem, żeby nie marnować prądu. Dwa łóżka, jedno duże, drugie mniejsze. Podobno to jest czteroosobowa mm, przyczepka. Ja bym powiedział, że dwa plus dwoje małych dzieci albo jedno małe dziecko. To będzie akurat na tą przyczepkę. Yy, tutaj nasze rzeczy czekają na spakowanie, kawa na dopicie, drożdżówka na zjedzenie. Rowery dzielnie się sprawują. Dzisiaj Ula będzie kręciła filmiki kamerką, tak żeby było widać mnie na tych filmikach troszeczkę. Tam są nasze śpiwory, bo korzystaliśmy z naszych śpiworów, z naszych ręczników. Ręczniki kupione w Pepco po dwie dychy. Bardzo dobrze się sprawują. Są duże, szybko e, schną. No i w zasadzie wszystko gotowe do jazdy, tylko spakować się i pojechać. To jest przyczepka moich kochanych psów. To są ich posłania, które są w środku w przyczepce. Psy się mieszczą tu doskonale. Lubią nią jeździć. To jest nasz proporzec, tak jak już Wam pokazywałem. Rowerem po świecie, drużyna Jokera. Joker jest tutaj, jest z nami zawsze, chociaż już jest za tęczowym mostem, ale nam zawsze towarzyszy. Dla niego te wszystkie wyczyny robimy. A tutaj nazwa tegorocznej akcji Senior na rowerze, sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Senior dlatego, że ja i Ula już jesteśmy w takim wieku, że możemy śmiało nazywać się seniorami. To są bambetle Uli. Zmieściła się w, dwa, w dwie małe sakwy, a ja wiozę całą resztę w dwóch dużych sakwach, czyli moje rzeczy plus serwis. Tutaj są rzeczy biwakowe, kuchenka, gdyby była potrzebna i tak dalej. Ta szuflada mieści się w tym miejscu. Tu będzie zamontowana na specjalnych szynach. No i to by było tyle. Dzisiaj wyjeżdżamy do Płocka. Będziemy jechać przez Suchodół, Piotrkow, Piotrkówiek, Piotrkówek, e, później przez Dobrzykowo. Tam odwiedzę grób mojej e, ciotecznej babki i jej męża. No i później z Dobrzykowa do Płocka, to jest rzut beretem. Nocujemy u rodziny Uli. O, Ula wraca właśnie z psami z nad Bzury, byli na spacerze.
No i chyba na tym skończę, bo trzeba działać, a nie gadać. Do zobaczenia. Senior na, na rowerze zaprasza do oglądania kanału. Kanał Rower Rowerem po świecie. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Senior na rowerze. Pozdrawiam.